Niespełna 2 tygodnie temu byliśmy oglądać na warsztacie, jak postępują prace z budową naszego stelaża, a już dzisiaj przymierzamy się do tego, by go w końcu zamontować na naszym jachcie.
A kurde, wypolerowane tak, że można się przyglądać.
Jak?
Paweł bardzo za jacht.
Nie.
A jednak jest tak, że tu jak dojdzie pod liny, to nie będzie mega dużo wystawał za ten jacht, nie?
No właśnie o to mi chodziło, żeby to taki latawiec się nie zrobił jak te skrzydła w tych kiedyś tuningowanych samochodach.
Tak. No.
Dobra, Kamil, teraz to zobaczymy to pomiędzy prędki
Co, Romcio, fajnie?
środkowe, nie?
Obiecująco wygląda to.
Ostatnie przymiarki i za chwilę montujemy główny element stelaża, co wcale nie było takie łatwe.
Tak. Całe ciało? Do góry.
Złap to porządnie, to jest takie mocniejsze. No, około centymetra. No.
Tak jak mówiłem ostatnio na filmie, że stelaż wydawał się mega monstrualny, jak leżał na stole. Aktualnie już się zmniejszył. Już nie wygląda mega monstrualnie, znaczy wygląda mega. Bardzo mi się to podoba. Jeszcze pójdą zastrzały, pójdzie jeszcze jedna kratownica tam do przodu na kolejny panel. Duża powierzchnia, ale naprawdę wygląda to super. Jance też się podoba, co najważniejsze, więc jest fajnie. I będzie to mega stabilne. Na razie się trzyma, jak widzicie, tylko na tych dwóch stopach, ale jeszcze będzie wzmocnień tutaj zrobionych parę, więc będzie idealnie.
Pierwsza część roboty przez chłopaków już została zrobiona. Bardzo sprawnie, profesjonalnie.
Super, bardzo fajnie się obserwuje też. My z Romanem mieliśmy jakieś tam wątpliwości, że w ogóle ten stelaż jest za ciężki, bo jest ze stali nierdzewnej, a nie z aluminium, że może jest za duży, jakoś tak w pracowni u chłopaków wyglądał na ogromny wręcz, ale tu przywieziony już na miejsce, ustanowiony nad jachtem, wygląda bardzo harmonijnie, super, bardzo nam się podoba. Zostało zrobić ostatnią część i może pójdziemy jeść coś i się wygrzewać do płotki, bo naprawdę dzisiaj jest pogoda niezbyt przyjemna, jest zimno i też buja tym jachtem, więc trzymam kciuki tylko, żeby nikt nie miał choroby morskiej podczas pracy.
A to nie wiem, no. Mamy przecież różne.
Powiedz coś.
Co mam powiedzieć? Mogę powiedzieć tylko tyle, że robota idzie, wygląda to obiecująco. Dzisiaj nie skończymy na pewno, bo nie mamy wszystkich materiałów, bo jeszcze trzeba flansze dorobić, które będą szły pod laminat.
A ja przed chwilą powiedziałam, że właśnie zostało ostatnią rzecz zrobić i już kończymy, idziemy się wygrzewać do płotki, bo jest zimno. A Roman przychodzi i mówi, że nie zdążymy, nie zrobimy wszystkiego.
No niestety, nie damy rady wszystkich.
Mniejszy.
Ile masz?
14.
14? No to dawaj!
Do mnie śmiało.
Bo ja mam tutaj...
22.
To jeszcze. Ile?
30.
To jest 30. Dobra. Po 3 dyszki. To jest bardzo poważny projekt, bo to nie są jakby proste rzeczy, nie są tanie rzeczy, zwłaszcza że to jest bardzo dobry materiał, bo to nie jest 308, tylko 316, stal nierdzewna, więc naprawdę zajebista. Po kilku latach na 100% nie będzie nam rdzewieć, a 308 potrafi rdzewieć, trzeba później więcej nią polerować i szlifować. Troszeczkę droższy temat, ale za to na lata. Dwie poprzeczki pójdą, ale jeszcze będziemy mierzyć dwie odnogi.
Co jeszcze będziecie robić?
Jak mają pójść, jaki materiał i jak to ma być wszystko ładnie wygięte, bo tu są już wywiercone otwory pod te oto plansze. I tu jeszcze musi być otwór wywiercony jeden, przez który będą szły sobie kable tam od paneli słonecznych. I to będzie ładnie wyszlifowane, będzie się świecić, błyszczeć. Będzie pięknie.
Jak widać, mamy postawiony stelaż. Jeszcze nie jest wszystko zrobione, bo jeszcze muszą pójść tu zastrzały w te miejsca i tędy będą też szły później kable do paneli słonecznych. I jeszcze tu musi pójść jeden u góry wspornik, który będzie nam wspierał ten ostatni panel. On tutaj sobie pójdzie jeszcze wsporniczek aż tam i to będzie się troszeczkę na pewno mniej gibać. To jeszcze nie jest wszystko podokręcane, bo jeszcze tu nie, to jest tylko złapane na dwie śruby, nie jest wszystko jeszcze ustabilizowane, więc to trochę tak chodzi, ale ogólnie jak widać tutaj już mogę się powiesić. Tutaj jeszcze nie chcę się wieszać, bo są tylko, mówię, dwie śruby i nie chciałbym zerwać tych śrub, ale jak dojdzie jeszcze tutaj zastrzały dwa dojdą, gdzie są już powiercone otwory, to naprawdę będzie to mega wytrzymałe. I wydaje mi się, że nie wygląda to źle, że wygląda to nawet fajnie. Jeszcze jak teraz to taki prześwit widać, nie? Ale jak będą panele, będzie wszystko widać idealnie, będzie zajebiście.
Dzisiaj mamy piękną pogodę, słoneczko świeci, stelaż stoi, jeszcze nie wykończony, bo jeszcze chłopaki muszą dzisiaj przyjechać, oczyścić, poszlifować, wszystko wypolerować i będzie elegancko. Jedna rzecz, którą jakby no, z mojej winy nie przemyślałem ja, bo nie przemyślałem po prostu. Z tej strony, gdzie jest ten wspornik, jest listewka podłożona aktualnie, tam jest wywiercona dziura, w flanszy też jest wywiercona dziura i tędy będą sobie szły kabelki do samej góry, rurą wewnątrz do panelu słonecznego. Natomiast nie wiem, jak ja to myślałem, ale chyba miałem cały czas w głowie instalację fotowoltaiczną, taką jak się montuje na dachach, i cały czas myślałem, że ja tu sobie dam kabelki czwórki, max szóstki. Ale później przemyślałem temat, że jednak to jest instalacja 12 V, prąd stały i te kable mogą się grzać, zwłaszcza jak będzie full słońce na niebie i panele będą dawać swojego maksa, ile tam będą mogły wyciągnąć. Więc po jakby rozmyśleniu krótkim, krótkim, nie krótkim, nawet trochę dłuższym, stwierdziłem, że muszę dać tutaj kable dziesiątki. I teraz mam dwa wyjścia. Albo puścić to Na te cztery panele połączyć dwie pary i puścić takie dwa stringi do rozdzielnika tego MPTT, MPPT, MPTT, jakoś tak. Albo tak jak ja chciałem pierwotnie puścić wszystkie panele niezależnie na czterech po prostu stringach, to żeby to zrobić, muszę w tej flanszy, która jest pod rurką, i w pokładzie wywiercić dodatkowy otwór. Teoretycznie jestem w stanie, no bo już we flanszy dzisiaj rano sobie spróbowałem i udało mi się wywiercić, no wiadomo, gradacją idąc w górę, bo to twardy materiał. Wiertełkiem dwunastką już otwór wywierciłem, więc jak chłopaki przyjadą, to oni mają tam na wyposażeniu u siebie taki to wiertło rozwiercające otwory, nie wiem jak to się nazywa prawidłowo, no ale to takie stopniowe wiertło, które tam coraz szerzej, szerzej, szerzej wierci. I sobie spróbuję to wywiercić. Jeżeli wywiercę to tak, że otwór będzie wystarczający na 4 kable dziesiątki, które tędy będą miały pójść do samej góry, to sobie puszczę panele tak jak chciałem, niezależnie. Po tej stronie pójdą 4 kable, 2 plusowe, 2 minusowe i po tej stronie pójdą 4 kable, 2 plusowe, 2 minusowe. Pójdą sobie do paneli, jeden, drugi panel i dzięki temu przynajmniej bym nie musiał robić cudów, niewidów i puszczać tych kabli po rurkach. A wolałbym mieć te panele jednak, jak jest taki stelaż ładnie duży zrobiony, niezależnie, bo tak, te achtersztagi zawsze jakiś cień rzucą, może nie duży, duży. Maszt też zawsze rzuci jakiś cień. Wiadomo, jak będziemy płynąć, to żagiel też da. No i nie chciałbym jednak tracić tej mocy paneli z racji tego, że na jeden panel na przykład mi pójdzie cień i drugi będzie też już częściowo wyłączony z pracy i będę miał ograniczone pole ładowania. Więc tak myślę, że zrobimy, że się uda to rozwiercić i zrobimy to na porządnie, żeby było ładnie i no i funkcjonalnie, nie? No bo funkcjonalność bez estetyki i estetyka bez funkcjonalności w moim mniemaniu nie powinny razem, jakby powinny razem iść, no. Osobno
Osobno jakoś mi to nie pasuje. Może być coś funkcjonalne, ale nie jest estetycznie. To też mi to nie gra. Ma też cieszyć oczy, no po to się wydaje kupę pieniędzy, no a wiadomo, kto się orientuje w cenach stali, to wie, że to nie jest mało pieniędzy na to, co tutaj zostało wsadzone tej stali nierdzewnej. Zwłaszcza, że to jest 316 stal, czyli lepsza. Wiem, robią z 308, ale my się zdecydowaliśmy na 316. Dlaczego? Bo jestem na 100% przekonany, że te relingi też są z 316 robione. Bo po tylu latach, jak ten jacht jest, na tych relingach nie widać nawet grama rdzy. Nigdzie. A wiem dobrze, że na 308 po kilku latach potrafi się pojawić rdza, jak jest. No też kwestia jest jakby zakonserwowania, przygotowania, bo to musi być wypolerowane. Też kwestia jakby higieny pracy. Ktoś, kto pracuje ze stalą nierdzewną, to powinien wiedzieć, że no tarczę się używa tylko i wyłącznie jedną do cięcia i tak dalej. No nie można łączyć, że tniemy to, tniemy to, estetyka, no bo stal nierdzewna potrafi się łatwo też zarazić, tak? I też trzeba uważać, żeby nie porysować tego nadmiernie, bo też się potrafi zarazić. No, estetyka pracy, estetyka wszystkiego musi być przy każdej robocie, żeby coś mogło służyć na lata. No i wydaje mi się, że ten jacht, dzięki nawet temu stelażowi teraz, jeszcze jak dojdą panele, to będzie to ładniej wyglądać, no bo będzie jednak już ten daszek, ale wydaje mi się, że jakby nabrał troszkę nawet takiego fajniejszego wyglądu, nie? To jest jednak ciężki stelaż, no bo to jest stelaż ze stali nierdzewnej, ona też nie waży mało, ale sprawdzałem sobie, robiłem sobie zdjęcia zanurzenia na rufie i przegłębienie nie wystąpiło w ogóle, więc nawet jak wrzucę tam panele, które też panele no ważą, no bo będzie tam 20 kg jeden panel, czyli 80 kg jeszcze pójdzie na górę, to uważam, że nie będzie problemu. Przynajmniej nie powinno być problemu.
W międzyczasie, gdy chłopaki dopieszczali na stelaż i dokończali swoją robotę, ja zabrałem się za ostatnie szlify naszej elektryki i poskładałem cały panel. Z całej elektryki zostało nam jedynie zamontować osprzęt do fotowoltaiki.
Przyciski działają, tu mamy kabiny, oświetlenie kabin, czyli jak włączymy tu, no to się świeci tutaj włączniki. Tu mamy oświetlenie salonu, czyli tu wszystko.
No i dalej tam światła nawigacyjne, inne światła i tak dalej. Tu plotery, ice'y. Tu jest też coś, elektronika, tu jest ice, tu jest kolejne, tu będzie teraz radio VHF, zaraz się włączy, bo muszę włączyć.
Szybciej.
O. Tu są kolejne rzeczy, bilge pompy, aż dotąd i tu mamy nawet radio to.
<laughs> Юпи!
Gra, bo mi się połączyło od razu z telefonem, bo dzisiaj puszczałem.
О! <laughs> Класс! Ну все, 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 это уже взрослый человек, уже так не подобает.
Musiałem przerabiać całe te panele, bo było tak, że te lampki się świeciły przy wyłączonych przyciskach. A ja teraz zrobiłem, że one się świecą dopiero jak jest włączony przycisk. A tak to one się cały czas świeciły.
Молодец, круто.
Zabrałem się za montowanie paneli, ale niestety mam tylko jedną wkrętarkę, znaczy jedną wkrętarkę, jedną baterię do wkrętarki i właśnie mi się rozładowała. Pogoda jest nawet fajna, trochę zimno, wiecznie, ale przynajmniej świeci słońce. Ogólnie zrobiłem sobie taki patent, że położyłem, znaczy zbudowałem sobie ramkę z drewna, idealnie zlicowaną z krawędziami panela. Połapałem sobie otwory na montażowe na panelu z tą ramką i wygląda to tak, że mamy ramkę drewnianą przymocowaną na ściski do ramki naszej metalowej. Mamy wywiercony otwór prowadzący. No i sobie najpierw wiercę mniejszym wiertłem, wywierciłem sobie szóstką. No i teraz będę to powiększał do dziewiątki. Tam jeszcze na tych krótszych krawędziach postanowiłem dodać sobie po jednym otworze i tak samo w ramce od panela wywiercę jeszcze tam. Niestety tutaj, bo wszędzie indziej daję na przestrzał śruby, ale niestety tutaj nie jestem w stanie dać na przestrzał, bo idealnie wypada mocowanie na panelu na wysokości tego wspornika, więc tutaj pójdzie tylko w tym panelu, tu i tu pójdzie nitonakrętka, a resztę pójdą normalnie na przestrzał. Najpierw robię ten jeden osobny panel, później sobie zrobię ten środkowy, bo od niego później będę miał możliwość wzięcia krawędzi, no bo jego sobie idealnie ustawię z jednej, z drugiej strony na taką samą szerokość i będzie mi wtedy łatwiej połapać, tak żeby było to równo te dwa skrajne.
Kupiłem sobie śruby z takim łbem i one, wiecie, no są tutaj do samoklinujące to się nazywa, o właśnie. I problem polega na tym, że nie chcę po panelu tego ciągnąć, żeby to mi tak doszło ładnie. No i teraz sobie po prostu biorę to i dokręcam. Tutaj już się udało dokręcić ładnie śrubkę. Ona sobie teraz wystaje. Panel na razie nie jest na nim nałożony, bo muszę jeszcze wziąć, dokręcić 3 śruby. Więc tak sobie działamy, nie? Natomiast tu jeszcze te nitonakrętki, które też mi się udało dokręcić przy pomocy normalnej śruby i nakrętki i klucza. Muszę troszeczkę zaszlifować, bo mi panel za bardzo na nich odstaje do góry. Więc no tak działamy. Ale co się okazuje, zacząłem od tej tutaj nakrętki i dałem dupy. Dałem dupy pod tym względem, że chciałem sobie najpierw przykręcić panel na 4 śruby, a później wziąć, jakby mieć prowadzenie po tych otworach i wywiercić sobie dziurę w panelu, bo tam nie ma dziury. No i teraz z jednej strony mogę to zrobić, a z tej będę musiał mierzyć. Damn! Szlag by to trafił, jasny. Niestety, no ale nie wszystko da się przewidzieć. Czasami euforia, że już panel leży na stelażu, trochę ponosi i trzeba później kombinować, jak zrobić, żeby było na nowo dobrze.
Roman marudzi, marudzi.
No marudzę, kurwa, bo żebym sobie źle wycentrował jeden otwór i tak to jest, no. Teraz nie mogę złapać dobrze nakrętki. A tu jest tu i tu jest a nie to nakrętka, no i mam mało miejsca, żeby do niej dojść.
No nie marudź, Boże, fajnie, mamy tutaj już stelaż pod panele słoneczne. Panele słoneczne. Romcio mi zaraz kawkę zrobi. Tak?
Tak, żona przychodzi do pracującego męża, zamiast zrobić mężowi kawę, to
Specjalista od robienia sobie krzywdy w akcji.
Nieprawda.
Akcja. Mhm.
Patrz, widzisz, tak to jest.
Ta, jeszcze powiedz, że ja przyszłam i dlatego. <laughs>
Kobieta na pokładzie.
Ja nie robię kawy, bo ja nie jestem od kawy. Ty jesteś kawoszkiem. Ja kawki prawie nie piję.
Gdybym mógł cofnąć czas, bądź przynajmniej zatrzymać, to właśnie w tym momencie bym to zrobił i dwa razy się zastanowił nad tym, co chcę zrobić.
Cały dzień chodzę mega poirytowany, bo wczoraj wierciłem dziurki pod panele, nie? I musiałem w panelu wywiercić po krótszych bokach dwa otwory. No i te otwory później się nie spasowały delikatnie z ramką. Znaczy chodzi o to, że za bardzo blisko osi ramki to przywierciłem i nakrętka nie chciała mi wejść na śrubę, więc chciałem to sobie rozwiercić. I tak rozwierciłem, że wiecie, co się stało, nie? Rozdupiłem panel. Aż mi się cisną najbardziej popularne polskie słowa na język. No, ten panel jest niestety do wyrzucenia. Wczoraj widziałem, że zarysowałem od spodu delikatnie ten panel, ale jakby no już byłem tak zmęczony, że nie patrzyłem na to, co się stało. I dzisiaj rano przyszedłem, zobaczyłem od góry. No i ewidentnie widać, że są przerwane tam te połączenia pod szkłem. Dlatego no dupa. Musimy kupić jeszcze jeden panel i ten muszę znaleźć miejsce, gdzie mogę zawieźć i zutylizować. Jestem strasznie na siebie. Jestem strasznie wkurwiony na siebie, no. Ale no jakby to powiedzieć, kto nic nie robi, ten nie popełnia błędów. Na szczęście da się to naprawić, to tylko pieniądze, których już <laughs> nie zostało nam dużo, bo żeśmy się wypompowali na remont tego jachtu już. Miało być trochę mniej nakładów finansowych, natomiast no wiadomo jak to jest, nie? Można sobie kalkulować, można sobie wszystko liczyć, ale życie pokazuje i tak swoje. Więc no nie poddajemy się, działamy. Zrobimy tyle, ile się da. No najważniejsze to jest właśnie zrobić te panele, już elektrykę. Bo w środku już w zasadzie można by było siedzieć i żyć, nie?
Tylko to najważniejsze, żeby był prąd. Wszędzie, gdzie będziemy, czy na kotwicy, czy w marinie, nie musząc się podłączać nawet pod keje. No. I tym miłym akcentem kończymy dzisiejszego vloga. Do zobaczenia za 2 tygodnie. Kto jest pierwszy raz, to zapraszam do oglądania innych filmów, a wszystkich innych, którzy są regularnie, to pamiętajcie, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, bo dzięki wam tylko ten kanał żyje. I dzięki tak naprawdę tym wyświetleniom i aktywności waszej pod moimi filmami, to chce mi się to dalej robić.
Zaraz Romcia powiedziałam, że do pręgierza przypniemy i będzie miał zadośćuczynienie za wszystko, co złego zrobił w tym życiu. No.
Nie.
Tutaj na różne rozmiary mają takie kajdany nawet.
Jeden kajdan złamie.
I nawet na nogi zaraz ci założymy. No i już koniec, Romciu. Nie, już nie wychodzisz stąd. Nie wychodzimy.